Spotykamy się na kolejnym seminarium e, takim krajowym. To są spotkania, na które zaprosiliśmy senseja Jacka Wysockiego. To jest siódmy dan Aikido, najwyższy stopień w Polsce, jeden z najlepszych mistrzów w Europie. E, spotykamy się na takich treningach, właśnie sesjach treningowych, bo to jest weekendowe, e, na których sensei prezentuje jakieś nowe techniki, tudzież nowe elementy w technikach, na które należałoby zwrócić uwagę, żeby podnieść swój poziom. I przyjeżdżają do nas ludzie z całej Polski. No, dzisiaj na przykład biorą udział członkowie Akademii z Warszawy, z Zamościa, z Chełma, z Lublina, no oczywiście z Białej Podlaskiej, z Radzynia, ale przyjeżdżają też zagraniczni goście jak z Brześcia, bo tu jest też blisko, współpracujemy z Brześciem. Także jest, jest to, można powiedzieć, nawet międzynarodowe towarzystwo. Jest to spotkanie z jednym z najlepszych aikidoków w Polsce, więc y, uczyć się trzeba od najlepszych. I, i poziom w Białej, w tej akademii, w której tutaj jesteśmy, jest też bardzo wysoki, stąd bardzo chętnie przyjeżdżają ludzie z zewnątrz, żeby móc y, zobaczyć te nowości i poćwiczyć z ludźmi, którzy są na, na bardzo dobrym poziomie, czyli o, o wiele łatwiej jak gdyby przyswajać tą wiedzę, która jest no, dosyć taka skondensowana, bo, bo tak jak mówię, to jest weekend, w piątek, sobotę po kilka godzin treningowych i jeżeli ma się z kim ćwiczyć dobrym, no to oczywiście tą wiedzę szybciej się przyswaja.
Te szkolenia takie, my to nazywamy staże w Aikido, naszej Polskiej Unii Aikido, są organizowane co tydzień. W jednym w, albo w innym zakątku Polski, albo gdzieś za granicą. I zawsze jest pełno ludzi. Jeżeli jest, znaczy no tak jak tutaj, właściwie głowa przy głowie, tylko w zależności od tego, jeżeli jest więcej osób, trzeba mieć większą salę. Jeżeli jest mniej, to to <laughs> trudno mi teraz tutaj e, mówić do Irka, ale on wszystko wie. Natomiast e, ja na przykład do Białej Podlaskiej przyjeżdżam już piętnaście lat. Tak mi się wydaje od początku, jak tutaj było Aikido, zawsze z tymi samymi osobami współpracuję i zawsze było, zawsze była bardzo duża frekwencja na stażach. I coraz wyższy poziom na dodatek, to, to jest bardzo ważne dla mnie. Więc ja to robię trzydzieści trzydzieści sześć lat zajmuję sztukami walki. Zainteresowanie jest takie samo chyba. Nie? Tak właściwie zawsze jest, mamy ci, którzy dobrze pracują, profesjonalnie do tego podchodzą, prowadzą dobrze zajęcia, mają zawsze bardzo dużo ludzi. Trochę to są oczywiście wahnięcia w skali roku. Raz jest mniej, raz jest więcej, bo to w zależności od tego, jaki miesiąc. Ale ludzi mamy tak samo. No my w każdym razie nie poczuliśmy, że jakiś kryzys straszny nastąpił czy coś, bo ja jeżdżę co tydzień w inne miejsce w Polsce. No i zawsze jest, jest bardzo dużo ludzi chętnych do tego, żeby się uczyć. Z Irkiem tutaj Kołodziejakiem, który prowadzi w Białej Podlaskiej, znamy się właśnie tam około trzydziestu lat i zawsze ćwiczył Aikido. No to, to w każdym zawodzie już byłby na samym, na samej górze, tak? Bo nie ma innych zawodów. No, trzydzieści lat doświadczenia to jest to bardzo dużo, no, w każdym zawodzie. Tam w moim wypadku trzydzieści sześć lat codziennie coś, coś robię, no to co bym nie robił, to prawdopodobnie byłbym bardzo doświadczony.
Zdecydowałam się trenować Aikido, ponieważ mój wujek jest u nas akurat mistrzem i po prostu jakoś zaczęłam się tym interesować, tak. Kończę trening i wiem, że zrobiłam coś konkretnego. Em, inaczej się całkowicie śpi, jak mamy treningi, jak nie mamy treningów, jest dla mnie kolosalna różnica. E, I ogólnie tak, przydaje się zdecydowanie. Pewne odruchy po prostu, jak się robi jedną technikę kilkaset razy, e, jest w stanie człowiek po prostu pewne rzeczy robić odruchowo, tak? Przeciwnik jak y, zobaczy, przede wszystkim ja jestem dziewczyną, tak? I to też jest straszne. I jak przeciwnik zobaczy, że coś mu zrobię, to jest takie fajna reakcja ogólnie, mnie to bawi na przykład. <laughs>